Dzień dobry Państwu. Oj, przepraszam. Bardzo miło Państwa gościć na naszym panelu, który jest poświęcony książce znakomitej moim zdaniem profesora Łukasza Gacka Nowy wspaniały świat, strategiczne narracje Chin, a reforma systemu globalnego zarządzania, która, proszę Państwa, dotyka tak na dobrą sprawę istoty tego, co dzisiaj się dzieje w gospodarce globalnej, która wymyka się nieco narracjom zachodniocentrycznym, gdyż my przyzwyczailiśmy się do obserwowania świata przez pryzmat tych instytucji, do których przynależy świat zachodni, mam takie wrażenie, czyli Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Bank Światowy, Unia Europejska, natomiast równolegle, paralelnie rozwija się również bardzo dynamicznie świat alternatywny, któremu Chiny starają się przewodzić. I tutaj zaczynając tą dyskusję, chciałbym się odnieść do profesora Łukasza Gacka i podpytać się go, jak jego zdaniem wygląda zmiana narracji samych Chin w kontekście do świata zewnętrznego. No bo jeżeli spojrzymy sobie z perspektywy historycznej, tak jak profesor Gacek proponuje, to musielibyśmy dojść daleko, daleko, wiele, wiele, wiele lat, wiele tysięcy lat w przeszłość, ale może my się skupmy od wojen opiumowych i od tego momentu, że właśnie wojny opiumowe 100 lat, 100 lat, że tak powiem, upokorzenia, później jakieś nieśmiałe próby budowania republiki, dojście do władzy Mao Tse-tunga. No i tak na dobrą sprawę mamy od czasów Denga Xiaopinga zmianę narracji z izolacjonistycznej na integracyjną ze światem zewnętrznym, która doprowadza nas do takiej sytuacji, w której piąta generacja liderów, na czele której stoi Xi Jinping, mówi: idziemy po wszystko. Czy mam rację?
Dziękuję za zaproszenie, dziękuję za to pytanie. Drodzy Państwo, po co w ogóle badać narrację? Albo czym są narracje? Narracje to jest pewna opowieść. Chińczycy sprzedają nam swoją historię. Z perspektywy mocarstw, czy z perspektywy w ogóle takich państw jak Chiny, no ważne jest budowanie przekonujących narracji. Przekonujących narracji. Tym zmieniającym się kolorycie międzynarodowym, środowisku międzynarodowym, no ważne jest to, żebyśmy zrozumieli, jak podmioty państwowe, ale też niepaństwowe komunikują się ze sobą, komunikują się z międzynarodową opinią publiczną. Te strategiczne narracje to jest swego rodzaju narzędzie w rękach tych politycznych aktorów do promowania swoich wartości, swoich idei, swoich przekonań, ale też zarządzania oczekiwaniami i kształtowania środowiska dyskursywnego. Dlatego też te narracje, również w przypadku Chin, one mają charakter wybiórczy, one są celowo konstruowane. To znaczy, że eksponują niektóre wątki historii, a pomijają inne. Nie opowiadają nam tego tylko, co było, ale przede wszystkim opowiadają o tym, co jest, a w zasadzie co powinno być. Stąd zyskują ten wydźwięk normatywny. I tu, jak Wspomniałeś o Xi Jinpingu. Xi Jinping dochodzi do władzy w Chinach, to jest ta piąta generacja przywódców partyjnych, dochodzi do władzy na przełomie 2012-2013 i w zasadzie na samym początku mamy ten mocny akcent położony na to, by wzmocnić siłę dyskursywną. Jak wzmocnić siłę dyskursywną? W 2013 roku on wraca się wręcz do takiego aparatu partyjnego i mówi, że tym ważnym zadaniem ideologicznym i propagandowym we współczesnym świecie jest to, by ludzie lepiej zrozumieli współczesne Chiny i świat zewnętrzny. Ludzie powinni w Chinach zdobywać wiedzę o tych nowych rozwiązaniach, nowych pomysłach, ideach, jakie pojawiają się na zewnątrz, w innych państwach, ale jednocześnie Chiny muszą zadbać o zewnętrzny przekaz. Muszą zadbać o zewnętrzny przekaz po to, by lepiej zintegrować się, jak mówił, ze światem zewnętrznym. Po to, by móc skuteczniej opowiadać chińską historię i wstrzykiwać doń więcej chińskich elementów. Bardzo znamienne słowa. Rok później już bez ogródek mówi o tym, że Chiny nie mogą być jedynie biernym obserwatorem, nie mogą być jedynie naśladowcą, ale muszą być aktywnym uczestnikiem, muszą być liderem, muszą włączyć się aktywnie w kreowanie międzynarodowych norm, międzynarodowych standardów i wstrzykiwać właśnie tych więcej chińskich elementów, eksportując chińską mądrość, chińskie rozwiązania.
No właśnie, Łukasz, czy ty uważasz, czy ten wpływ Chin na dzisiejszą architekturę światową, zresztą to jest u ciebie bardzo ciekawie w książce poruszone, w tych fragmentach dotyczących formatowania się globalnej struktury zarządczej. Czy twoim zdaniem widzimy dzisiaj realne piętno chińskiego wpływu na kształtowanie się tej architektury światowej? Bo wydaje mi się, że z książki wynika, że oni bardzo chcą, ale jakby ty też mówisz, no ale są pewne ale. No i gdybyś mógł tutaj nad tym chwilkę przystanąć.
Niewątpliwie Chiny się mocno zmieniły. Sam nakreśliłeś tą perspektywę od wojen opiumowych przez czasy Deng Xiaopinga. No w istocie 40 lat temu Chiny niewiele znaczyły w gospodarce światowej. Minęło 40 parę lat i Chiny są drugą co do wielkości gospodarką na świecie.
No 46 lat, od 78, to jakby, no prawie pół wieku.
Prawie pół wieku, okej, ale wtedy udział Chin w gospodarce światowej nie przekraczał 2%, a dzisiaj mówimy o niemal 20%. Zatem zmienił się ten koloryt. Chiny, czy elity polityczne, część elit politycznych w Chinach argumentuje to w ten sposób. Wraz ze wzrostem siły gospodarczej, siły militarnej, Chiny zasługują na to, by Zwiększyć swoją siłę w kontekście kreowania międzynarodowych standardów, międzynarodowych norm. Uważają ten system, który był rzeczywiście wykreowany w Bretton Woods, za przestarzały. On jest no, w mniemaniu Chin takim elementem przedłużenia mentalności zimnowojennej. To były instytucje, które zostały wykreowane de facto bez chińskiego udziału. Przecież warto tutaj powiedzieć, że do lat 70. Chiny nie partycypują w organizacjach międzynarodowych. W 71 roku zasiliło Organizację Narodów Zjednoczonych, w 80 roku dopiero Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Bank Światowy, nieco później Azjatycki Bank Rozwoju. W rezultacie Chiny poruszały się niepewnie w tej przestrzeni. Nieprzypadkowo jeszcze w latach 90. chińskiego ambasadora przy ONZ określano mianem człowieka, który wygląda przez okno. Czyli krótko mówiąc, Chiny nie zabierały głosu w ważnych sprawach, uczyły się tego systemu. Dzisiaj sytuacja oczywiście się zmieniła. Chiny, jeżeli mówią dzisiaj o zmianie, to nie mówią o rewolucji, obalaniu tego porządku, ale raczej mówią o jego zreformowaniu, dostosowaniu jego wybranych fragmentów do własnych interesów. Po to oczywiście próbują zreformować, a jeżeli ten system okazuje się mało responsywny, tworzą własne instytucje, czego choćby odzwierciedleniem jest Azjatycki Bank Inwestycji Infrastrukturalnych. No, mamy tu niewątpliwie no, dość duże wyzwanie, duży problem, bo przecież od razu pojawia się kwestia globalnych dóbr publicznych. No, w jakim stopniu Chiny chcą partycypować w rozwiązywanie globalnych problemów. Globalne dobra publiczne to te zjawiska transnarodowe, które dotyczą nas wszystkich. Zmiany klimatu, pandemie, klęski żywnościowe. No, wszystkich nas dotykają. Pytanie, kto za to zapłaci. Dlatego Chiny dosyć selektywnie partycypują w tym dziele.
No właśnie, Łukasz. Natomiast znowu zwracając się do twojej książki, podałeś w książce bardzo ciekawy przykład zmiany prymatu w XIX wieku. Wielka Brytania, że tak powiem, od której leadership przejmują Stany Zjednoczone. A czy ty widzisz taką szansę, że to Zhongguo, tak, czyli państwo środka, że to jest, że tak powiem, że to państwo realnie będzie w stanie nie tylko przejąć leadership i zacząć dyktować warunki jakby światowej architekturze zarządzania, ale też czy Chiny dysponują na tyle ciekawą propozycją, żeby inne państwa, że tak powiem, poszły za tym leadershipem, bo wydaje się, że wartości, które sprzedały światu Stany Zjednoczone, no oparte na liberalizmie, na wolnym rynku, jakby one są przyciągające. Natomiast czy chińska perspektywa może być równie przyciągająca dla państw rozwijających się, ale też europejskich, które Które, no, jeżeli Chiny miałoby wygrać, musiałoby za tym prymatem pójść. Czy to jest w ogóle możliwe?
Nie da się ukryć, że chińska perspektywa nie ma charakteru uniwersalnego. Ona nie jest do zaadoptowania, niemożliwa jest do zaadoptowania w skali całego globu. Chiny ukierunkowują przekaz niewątpliwie w dużej mierze do państw rozwijających się, do państw globalnego południa. Trzeba powiedzieć, że Chiny nie chcą obalać istniejącego porządku, chcą go reformować. Chiny przez długie lata i dzisiaj były i są beneficjentem globalizacji. Odnoszą tutaj wymierne korzyści. Zatem trudno zderzać się z tym, z czego realnie korzystają. No, trzeba powiedzieć, że Chiny w tym układzie, no właśnie leadership. Czy Chiny są zdolne do tego, by przejąć dzisiaj przywództwo? Jeżeli spojrzymy na Chiny, no to okazuje się, że one mają potwornie dużo słabości. Chyba łatwiej jest mówić o słabościach Chin niż o ich przewagach. Powiem tak, na Chiny zwykle patrzymy przez pryzmat niedoszacowania albo przeszacowania. Niedoszacowanie powoduje taki błogi spokój, a przeszacowanie powoduje z kolei to, że zaczynamy się tych Chin obawiać. Ale prawda jest taka, że Chiny często określają się mianem największego państwa rozwijającego się. Czy w istocie mamy do czynienia z państwem rozwiniętym, czy rozwijającym się? Tu się rysuje bardzo istotna dychotomia, jeśli chodzi o tożsamość.
No właśnie, Łukasz, no jak to jest z tymi Chinami, bo jakby mam takie wrażenie, że Chiny prowadzą bardzo selektywną komunikację ze światem zewnętrznym. Tam, gdzie chcą podkreślić, że są mocarstwem, mówią to wprost, podkreślają swój rozmiar, swoją siłę, efekty rozwojowe. Natomiast nie mają problemu z tym, żeby wciąż korzystać w strukturach Światowej Organizacji Handlu z uprzywilejowanej pozycji państwa rozwijającego się i w gruncie rzeczy to jest czy to dychotomia, czy rozdwojenie jaźni, natomiast jak my to powinniśmy to odczytywać, no bo na razie to jest takie bardzo wszystko, nie chcę powiedzieć ugodowe, natomiast Chiny szukają dla siebie najwygodniejszych rozwiązań, na które jakby świat zewnętrzny wciąż przystaje, ale czy powinien, no, czym powinny być w ogóle Chiny w kontekście dzisiejszego rozumowania gospodarczego? Czy to jest, postarajmy się odpowiedzieć na pytanie, czy to jest państwo już rozwinięte, czy to jest mimo wszystko państwo rozwijające się, które ma po prostu globalne i mocarstwowe ambicje?
No jeżeli spojrzymy tylko na liczby w ujęciu generalnym, no to oczywiście mówimy o drugiej gospodarce na świecie, jeżeli będziemy brać pod uwagę PKB nominalny, parytet siły nabywczej sytuuje Chiny nawet na pozycji lidera. No ale diabeł tkwi w szczegółach, w środku w zasadzie. Chiny są szalenie Niezrównoważone w kontekście rozwojowym. Mamy kolosalne dysproporcje w rozwoju pomiędzy miastem a wsią, pomiędzy poszczególnymi regionami. Interior rozwija się zdecydowanie wolniej aniżeli pas wschodniego wybrzeża. Dodatkowo kolosalne problemy środowiskowe. Chiny przez długi okres czasu rozwijały się nie bacząc na konsekwencje. Od 1978 roku Deng Xiaoping, kiedy inicjował program reform, mówił, nieważne czy kot jest czarny czy biały, ważne by łowił myszy. Ale okazuje się, że kolor kota ma jednak znaczenie, bo to, czego doświadczały Chiny, to był brudny rozwój. Chiny dobrnęły do ściany. W 2006 roku wychodzi na scenę wiceprzewodniczący Państwowej Administracji Ochrony Środowiska, jeszcze nie ministerstwa, bo Chiny nie miały wtedy jeszcze ministerstwa nawet, i mówi, że straty środowiskowe, jakie generuje rozwój, sięga 10% PKB. Zatem nie da się tak dłużej rozwijać. Zatem Chiny muszą zmienić tą dynamikę rozwojową. Zadłużenie publiczne, kwestia niezrównoważonego bogacenia się, postępująca urbanizacja. Proszę zwrócić uwagę na to, że w Chinach żyje 1 400 000 000 ludzi. Z tego 70% prawie żyje w strefach zurbanizowanych. To jest miliardowa populacja. 46 lat temu na wsiach zamieszkiwało ponad 80% populacji, a wtedy populacja to była około miliarda. Czyli zwróćcie Państwo uwagę, w strefach zurbanizowanych 46 lat temu żyło raptem 170 milionów ludzi. Dzisiaj miliard. To rodzi pewne wyzwania dla budownictwa mieszkaniowego, znikają przestrzenie zielone, zastępują je wielopiętrowe budynki, wyzwania dla systemu socjalnego, opieki zdrowotnej, edukacji, etc. I tych zjawisk można byłoby tutaj mnożyć. Kwestia starzenia się społeczeństwa, którego doświadczamy. Na barkach młodych ludzi w tej chwili leży utrzymanie coraz większej rzeszy ludzi powyżej 60 roku życia. O ile jeszcze, słowo tylko, o ile jeszcze 20 lat temu, na początku nowego milenium, 10 osób w wieku produkcyjnym utrzymywało jedną osobę powyżej 60 roku życia, o tyle dzisiaj tylko 5. W perspektywie najbliższych dwóch dekad ta liczba spadnie do połowy obecnego wieku, do zaledwie 2.
Poruszyłeś w swoim wywodzie, Łukasz, dwie bardzo interesujące kwestie. Poruszyłeś po pierwsze temat ekologii, czyli temat jakby brudnego rozwoju Chin. Natomiast wiemy, że dzisiaj Chiny na dobrą sprawę produkują, znaczy bardzo mocno kontrybują do światowej energetyki odnawialnej. To jak one kontrybują, to właśnie to chciałbym się ciebie zapytać, bo przygotowując się do tego naszego dzisiejszego spotkania, okazuje się, że okej, jakby masa jest produkowana gigantyczna, natomiast wcale te rozwiązania nie są innowacyjne. Otóż w 2024 roku pojawiły się takie dane, że w Chinach, proszę Państwa, jest budowany cały potrzebny wolumen paneli słonecznych na świecie. Natomiast wiemy, że wszystkie te panele nie zostaną kupione, no bo jakby są różne strefy interesów i są różne państwa, które też chcą mieć swój udział w tym rynku. Jak ty się na to, Łukasz, zapatrujesz z perspektywy strukturalnej? No bo na dobrą sprawę można by powiedzieć, że dzisiaj jakby Chiny okej, kontrybują, ale nie dodają, nie robią wartości żadnej dodanej do rozwoju naukowego, tylko proliferują, że tak powiem, utarte już schematy podpatrzone gdzieś na zachodzie i wykorzystują dzisiaj, że tak powiem, potencjał skali. Natomiast czy to jest dobry kierunek w ogóle dla Chin? Czy Chiny nie wciągają się w swego rodzaju korkociąg, który jakby, w którym się w pewnym stopniu znajdują już od jakiegoś czasu? W twojej książce w 2010 roku jest taka statystyka, że Chiny rozwijały się 9,6%, niby w zeszłym roku 5%, choć to statystyka naciągana. Podobna sytuacja miała miejsce w Japonii 30 lat temu. Czy Chiny, że tak powiem, przy tym swoim dzisiejszym paradygmacie gospodarczym mogą na przykład w 2035 roku osiągnąć zero?
Nie da się ukryć, że Chiny muszą zmienić trajektorię swojego rozwoju. Jesteśmy w trakcie obserwacji zmiany modelu rozwojowego w Chinach. To było nieuniknione. Nie da się rozwijać tylko bazując na tanim eksporcie i taniej produkcji. Zatem to było już od pewnego czasu nieuniknione. Jeżeli mówimy o tych zmianach, niewątpliwie kwestia... Warto tu powiedzieć, Chiny są rzeczywiście największym emitentem światowych emisji CO2, 1/3 światowych emisji CO2, 1/3 światowych emisji dwutlenku siarki, tlenków azotu, drobnych pyłów zawieszonych w powietrzu PM2,5. To takie drobne pyły, które przenikają do naszego organizmu i sieją spustoszenie. Wiem coś o tym, bo jestem z Krakowa, zatem tu Chiny generują potężne zanieczyszczenia, ale z drugiej strony odpowiadają są największym inwestorem od dekady W zieloną energię. W zasadzie one głównie generują te wartości dodane, jeśli chodzi o nowo instalowane moce w energetyce wiatrowej i solarnej. Zatem mamy tutaj niewątpliwie taki dwoisty układ. Ale też trzeba powiedzieć, że no, to jest gospodarka, która w dalszym ciągu bazuje na węglu. Jeśli chodzi o strukturę energetyczną Chin, no to ponad 50%, prawie 55% w miksie energetycznym Chin to węgiel.
I podobno, przepraszam, że ci wejdę w zdanie, podobno ciągle są otwierane nowe kopalnie węgla, prawda?
Chiny generalnie odpowiadają mniej więcej za 95% tego, co się w ogóle buduje w tej chwili na świecie. Jeżeli byśmy spojrzeli tylko na ostatnie dwie dekady, to okazuje się, że Chiny zwiększyły, produkcja węgla w Chinach zwiększyła się trzykrotnie. To znamienne w stosunku do tego, co obserwujemy w ogóle na świecie. Chiny nie tylko budują elektrownie u siebie, ale też budują na zewnątrz i to pomimo deklaracji Xi Jinpinga z 2021, kiedy on zadeklarował, że Chiny nie będą budować elektrowni węglowych za granicą. Ostatecznie okazuje się, że jednak coś budują, bo kilkadziesiąt obiektów znajduje się w fazie przynajmniej albo konstrukcyjnej, albo projektowej. Ale generalnie nie powinniśmy się nad tym pochylać, bo to nie jest problem. Problem, jeżeli chodzi o kwestie klimatyczno-środowiskowe, leży w samych Chinach. Bądźmy szczerzy, jeżeli te wszystkie projekty, które były rozpatrywane wcześniej, które były na stole w momencie deklaracji Xi Jinpinga, wtedy chodziło o nieco ponad 40 gigawatów mocy, które potencjalnie mogłyby być zainstalowane. No to wyobraźmy sobie hipotetycznie, że one są rzeczywiście zainstalowane, one powstają. No to biorąc pod uwagę żywotność takich elektrowni około 35 lat, no to łącznie one by wygenerowały około 10 gigaton. To jest raptem jeden rok chińskich emisji albo 3 miesiące emisji całego świata. Zatem gra nie toczy się o to, co na zewnątrz, ale gra się toczy o to, co w samych Chinach.
To już tak zdaniem wieńczącym, bo nasz czas dobiega końca. Łukasz, powiedz proszę, czy ty jesteś sobie w stanie wyobrazić, że za 15 lat będziemy żyli w świecie, gdzie ten prymat Gdzie prymat jest chiński. Albo może wykształci się w tym całym dzisiejszym zgiełku multipolarnym, że tak powiem, taka sieć różnych powiązań między państwami, że jakby nie dojdzie do globalizacji po chińsku, ale po prostu Chiny się skupią na globalnym południu i dojdzie do takiej ogromnej dysypacji między światem zachodnim i światem azjatyckim, południowym, globalnym południem, które doprowadzi właśnie do tego, że będzie koniec globalizacji, powstaną jedne wielkie fundamenty protekcjonistyczne i będziemy żyli jakby w dwóch światach na jednej planecie. Czy ty w ogóle widzisz, że jest możliwość realizacji takiego scenariusza?
Ja myślę raczej o kwestii podzielonego przywództwa, gdzie miejsce dla Chin również będzie. Pytanie, czy chińska narracja w ogóle jest skuteczna? Okazuje się, że tak, bo jeżeli spojrzymy na poszczególne fora międzynarodowe, to dostrzeżemy, że ten chiński punkt widzenia jest przemycany, jest adoptowany. Pomimo tego, czy my zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie. Siedzimy tutaj wszyscy i zastanawiam się, ilu z Państwa słyszało o takich formułach jak budowanie wspólnej przyszłości dla całej ludzkości, o chińskim rozwiązaniu, o chińskiej mądrości. Kwiecisty język pozornie nic nie znaczy, pozornie wszyscy to akceptujemy. To te formuły znalazły już swoje zastosowanie w rozwiązaniach międzynarodowych na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych. Te formuły zostały zaadoptowane w różnych reżimach klimatycznym, nawet praw człowieka, które dla nas wydają się bardzo newralgicznym wątkiem. W 2017 roku zostały dwie rezolucje przyjęte ONZ dotyczące właśnie praw człowieka i w nich znajdziemy tą formułę budowania wspólnej przyszłości dla całej ludzkości. Niby nic się nie stało, ale musimy sobie uświadomić to, że przez ten pryzmat zaadoptowaliśmy również chiński punkt widzenia, czyli jeżeli pojawi się dyskusja na przykład w tym konkretnym przypadku o prawach człowieka, to już uwzględniamy chiński punkt widzenia. I w innych reżimach musimy dostrzec dokładnie to samo zagadnienie. Zatem te chińskie elementy są wszczepiane pomimo tego, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie.
No i myślę, że to jest dobry punkt na zakończenie naszego spotkania. Wydaje mi się, że udało nam się dotknąć takich najważniejszych sfer właśnie z książki profesora Gacka, do której jakby szalenie Państwa zachęcam, gdyż jest to naprawdę wyjątkowa pozycja, która pokazuje, jak ta architektura globalna w ogóle dzisiaj wygląda, nie tylko w ujęciu stricte chińskim, ale w tym ujęciu, jak ona się kształtuje i jaki faktycznie udział Chiny zaczynają w dzisiejszym świecie mieć. Także ja uważam, że jest to Bardzo ważna, bardzo ważna lektura, jeżeli chcemy zrozumieć w ogóle dzisiejszą architekturę światową. No i myślę, że, znaczy mam taką ogromną nadzieję, że po dzisiejszym spotkaniu jakby troszkę więcej tych tematów związanych stricte z Chinami udało nam się nakreślić, za co Państwu bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy za obecność. Dziękuję profesorowi Gackowi za fantastyczną rozmowę. Dziękuję.